Na tym nagraniu będziemy pytać i przeczyć na temat przeszłości. Jaka to jest przeszłość? No, przeszłość to dzisiaj powiedzmy mamy poniedziałek, Monday, mamy rok taki, mamy pół, marzec. No to to będzie dla nas przeszłość. Przeszłością będzie wtorek, przeszłością, przeszłością będzie dwa tysiące jedenasty, dziesiąty, dziewięćdziesiąty siódmy, przeszłość, przeszłością będzie styczeń, jest godzina piętnasta, przeszłością będzie czternasta, jest dzisiaj, przeszłością będzie wczoraj. My się zajmujemy tym, co się już skończyło. Ok. Pytamy. Chcemy jakiemuś ktośowi zadać pytania. Czy oglądał telewizję? Czy kupił książkę? Czy odwiedził Tomka? Używamy do tego magicznego słówka, które się pojawia tu. Did. Tym ktosiem może być you, czyli ty. I wyjdzie nam pytanie, did you watch T V yesterday? Czy oglądałeś telewizję wczoraj? Did he buy a book last month? Czy on kupił książkę w zeszłym miesiącu? Did they visit Tom yesterday? Czy oni odwiedzili Tomka wczoraj? Did she watch T V? Czy ona oglądała telewizję yesterday, wczoraj? W ten sposób. Czyli dajemy did, ktosia i później czynność. Jak zrobić przeczenia? No mówimy, że jakiś ktoś czegoś nie robił. Czego ten ktoś nie mógł robić? Na przykład play golf albo fly to Greece. I do tego służy nam słówko didn't. A tym ktosiem znowu może być ktokolwiek nam przyjdzie do głowy. Na przykład Tom. I wyjdzie nam przeczenie Tom didn't play golf yesterday. Albo they. I wyjdzie nam they didn't fly to Greece last month. Oni nie polecieli do Grecji w zeszłym miesiącu. Albo she. She didn't play golf um, last year. Ona nie grała w golfa w zeszłym roku.
Więc coś takiego służy nam do pytań. Najpierw to piękne coś, czyli did, później kto, a później czynność. I wychodzi nam pytanie. Nic w czasowniku nie zmieniamy. Jak go znamy, tak go podajemy. Podobnie w przeczeniach nic się nie zmienia. Jedyne, co potrzebujemy, to didn't. To didn't to jest did not. Połączone razem. I wyszło nam didn't. Tak? W przeczeniach kto, didn't i czasownik, no i oczywiście resztę. Bo możemy powiedzieć Tom didn't play, Tom nie grał. I to będzie wszystko. Jeżeli zada ktoś nam pytania, did you watch T V? Możemy oczywiście odpowiedzieć yes, krótko. I did. Did albo no, I didn't. Jeżeli ktoś nas zapyta, did he buy a book? Odpowiemy yes, he did albo no, he didn't. To he mi wyszło, jakby nie było. Did, no, he didn't. Hmm? Did they visit Tom? Czy oni odwiedzili Toma? No odpowiedziano yes, they did, albo no, they didn't. To są pytania i przeczenia w past simple na temat sytuacji, które w przeszłości się wydarzyły, a ta przeszłość już jest za nami i jej nie ma. Dziękuję bardzo.